Dzień dobry, Polsko. Dzień dobry z Tajlandii. U nas godzina 6, poranek. U was godzina 24. Jeszcze wczoraj. My się zbieramy. Za 2 godziny mamy łódkę na inną wyspę. Jak widzicie, musimy teraz to wszystko wsadzić do dwóch plecaków, zapakować się, zdać pokój i ruszamy. Także do zobaczenia z trasy. Plecaki popakowane. Martynka jeszcze robi się tu na bóstwo. Chociaż przy tym to akurat ma mało roboty. Jak wygląda pokój? No tak wygląda. Tutaj łazienka zostaje w takim stanie, żeby nie było na nas nic. Tutaj szafeczki, safe. Pamiętajcie zawsze o sejfie. Nie wiem, czy pamiętacie naszą dubajską przygodę z Emiratów. Jak zostały pieniądze w sejfie. A jak nie, to jest film na YouTubie, można obejrzeć. A pokój zostawiamy w takim stanie. Idziemy panią zaraz ogarnąć, żeby nam to przyjęła od nas. No i ruszamy, bo za pół godziny musimy być już na przystani. Pokój opuszczony. Pani przyszła, kluczyk zabrała. A my idziemy teraz na przystań. O, z takimi garbami. Ja, a Martynka wygląda tak. A Martynka wygląda tak. Proszę bardzo. Wychodzimy na główną ulicę, bo to jest główna ulica. I mamy tutaj kilkaset metrów, 300 może, może 200 do plaży. No i potem na łódkę. Lecimy. Część restauracji jeszcze pozamykana, część agencji pozamykana, ale część już działa oczywiście. Tutaj trzeba uważać, żeby cię takie pojazdy nie rozjechały. Od rana sprzątanie, układanie, towarowanie sklepów. No niestety dzisiaj też nie ma słońca, ale nie ma wiatru i nie pada. A to już jest zawsze plus dodatni. Po drodze mijamy piekarnię, ciastkarnię, ale bardziej ciastkarnia, bo tutaj wszystko, nawet chleb jest słodki.
Tak cieplutko dzisiaj, przyjemnie, nie?
No tak, dzisiaj rzeczywiście od samego rana już prawie jest ze 30 stopni. Ale patrzcie, jak teraz łódeczki stoją bliziutko. Pogoda się poprawiła. To wszystkie łódki stoją blisko, wiadomo, popłyną zaraz na nurkowania. No może nie ma super jakichś słońca, ale mimo wszystko zobaczcie, już się szykują. I co dostałaś? Naklejeczkę?
Tak jest.
Dobrego tego, dobrego zucha?
Mhm.
Dobra.
And then for the back.
Popłyniemy jedną z tych łódek. My już, że tak powiem, po odprawie. Gość nas tutaj poobklejał naklejkami. Jesteśmy teraz w barze, wypijemy sobie jakąś kawę. Jeszcze mamy 40 minut do odpłynięcia. Miejmy nadzieję, że pogoda się tylko utrzyma. A my jesteśmy tutaj w takim barze. Kawka zamówiona, także czekamy. Dostaliśmy taki bilecik, czyli tamten niebieski zamieniliśmy na czerwony. Thank you. O, pani przyniosła jeszcze resztę za kawę. Takie 4 ciasteczka i dwie takie małe kawy. Razem ile? 180 batów. Czyli jakieś około 20 zł.
Około 20 zł.
Wracając do tematu. Taki bilecik dostaliśmy. Płyniemy tutaj właśnie na wyspę Koh Lanta i jeszcze takie wejściówki numer 1 i numer 2, bo byliśmy pierwsi. Wołają po kolei ludzi z naklejkami, kolorami. Oznakowali nas tutaj jak zwierzęta, żeby nie powiedzieć jak bydło. I naprzód. Najpierw byli zieloni, teraz idą niebiescy. Proszę bardzo, trzeba zostawić, pokazać panu karteczkę zieloną. No to idziemy. Karteczki oddane, idziemy. Tutaj pan się zgubił na prostym molo. Wejście na łódkę przez rufę. O, tu kawałeczek. Boczkiem, boczkiem, żeby tylko nie paść. No, na łodzi nawet kamizelki są, panie. Powiem wam, że na łodzi nawet kamizelki są. Macie warunki bezpieczeństwa, a wyjście ewakuacyjne wszędzie. Bagaże z przodu zapakowane, ludzi od groma. No i ruszamy. 3 godziny według planu, a ile wyjdzie, to zobaczymy. Torby pochowali. Łódka pełna.
There once was a ship that put to sea, and the name of that ship was the Billy O' Tea.
Pełniuteńka.
The winds blew hard, her bow dipped down, blow me, bully boys, blow. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. She had not been 2 weeks from shore when down on her.
Łódź wali o falę. Martynka trochę przechadzona, ale <laughs> i tak będzie przez 3 godziny. No co zrobić, jak nic nie zrobić? Było iść do marynarki. <laughs>
Before the boat had hit the water, the whale's tail came up and caught her. All hands to the side, harpooned and caught her when she dived down low. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is Take our leave and go. The line was cut, no whale was freed, and the captain's mind was not on greed. But he belonged to the whales and his greed, she took that ship in tow. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Da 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 da.
Wydawało się, że ma dobre miejsce. Ale jak zaczęło padać, to kara boska.
For 40 days or even more, the line went slack and tight once more. All boats were lost, there were only four.
Tutaj pani nawet toaleta jest, ta mała. Jak ja tędy tutaj teraz wyjdę? Oj. Jesteś? Dobra, tu będziemy teraz stali tutaj na deszczu. No to żeśmy wylądowali. I jesteśmy na Langkawi, Martynka? A gdzie? Koh Lancie. No widzisz. A no właśnie. No i trwa wyładunek bagaży teraz. Po kolei. Rozpadało się. Ciepło, ale pada. Dokładnie taką łodzią żeśmy płynęli. Tak ona wygląda. Ale wszystkie tu jednakowe. To my już plecaki mamy na plecach, że tak powiem. I lecimy dalej. Teraz lecimy na miasto, ale najpierw jeszcze zobaczymy, gdzie tutaj, panie kolego, można kupić bilet na Phuket. A tu oczywiście jeszcze pieniążki chcą. Nie ma lekko. Zobaczcie. Nie ma lekko, panie kolego. Płatność musi być. Proszę bardzo, tu. I proszę bardzo. Opłata jakaś, nie wiem, czy to portowa opłata. I jesteśmy na wyspie. Dotarliśmy do wyspy jakiej? Koh Lanta. Jesteśmy tutaj, w tym miejscu, a my mamy hotel gdzieś tutaj, w tym miejscu. Także musimy <laughs> iść zobaczyć, ale najpierw jeszcze zobaczymy, gdzie są toalety. Rzecz numer 1, a rzecz numer 2, kupimy bilety na Phuket. No co zrobisz, jak nic nie zrobisz? U facetów zero kolejki, a u babeczek po prostu kolejka na pół kilometra. Harmider, panie, jak na wojnie. Wszyscy się pchają szybko, szybko. Pełno naciągaczy, pełno nawoływaczy. Każdy chce zarobić. Sprawa zupełnie jasna. W tym porcie zamieszanie straszne. Naciągaczy tylu, że po prostu ręce z zębami bolą. No to idziemy dalej.
Jak widzicie, taksówek, tuk-tuków pełno wszędzie. Są goście ubrani w takie kamizelki z numerkami, ale też jest pełno cwaniaczków. No mamy kilometr, to podejdziemy sobie na piechotę. A od razu tutaj przy porcie małpy. I okazało się, że nikt oprócz nas nie widział małp na Koh Lipe. Tylko my. Trochę im tu chodnik zarósł, tylko <laughs> taka ścieżynka została, a przejście dla pieszych prowadzi donikąd dosłownie. No co zrobisz, tak nic nie zrobisz. Tak jest, jak się europejskie standardy wprowadza w takich krajach. Oni z tego nie korzystają, żyją tutaj swoim życiem. Swoim sposobem na życie. No to widać. Turyści tędy kłażą. <laughs> Jak pani kierowniczko? Jesteśmy prawie na miejscu. Tutaj widać z daleka. Chyba recepcja. Troszkę mży jeszcze. Idziemy zobaczyć. Gość śpi z nogami wyciągniętymi do góry. Nie wiem, czy go budzić. O, obudziłaś pana. Pan tutaj spał, obudziliśmy go. Zobaczcie, jaką ma mapę. Rosja. A gdzie tu jest Polska? Ty, jest, normalnie. Elegancko. Myślałem, że już nas wchłonęło. No, człowieka miesiąc nie było w kraju. <laughs> Nie mogło nas wchłonąć. To jest recepcja tutaj u pana. A tutaj obok budynek hotelowy, czy taki pensjonat. Pójdziemy zaraz zobaczyć, jak to wygląda. Pan tutaj rodzinę królewską oczywiście ma na obrazie. Tam jest logo i napis firmy. No powiem wam, że wygląda z tej strony całkiem, całkiem. Samochód też taki porządny stoi. Może nie będzie popyliny w środku. Zaraz się przekonamy. Tak się prezentuje ten budyneczek. I idziemy do góry.
Tak, idziemy?
Możemy iść do góry? Tak, w buciorach? Pewnie. Tutaj mamy takie wejście. Taki mamy pokój. Na parterze, zobaczcie. Tutaj pan nas przyprowadził. 10 minut nam pokazywał w pokoju, co gdzie jest. Pokazał nam, że jest telewizor, pokazał, że jest klimatyzacja, pokazał, że jest sejf, łóżko, wszystko nam pokazał. A ja wam teraz pokażę to samo. Czyli tak. Tak wygląda łóżeczko. A jak się będziemy budzić, to będziemy mieli taki oto widok. Na palmy, panie, na palmy, panie kochany. Dzisiaj pada deszcz, ale jest tak cieplutko. Tutaj jest klima. Pan powiedział, że jest klimatyzacja. I ustawić na 25, bo będzie zimno.
Bo jest zimno na dworze.
Zimno. Cool. <laughs> Tak, tutaj mamy taką sofę. A tutaj, panie, mamy taką łazieneczkę. Tu się włącza światło?
Nie wiem. A, dobra, tu już jest światło. Łazienka wygląda tak. To piękny ja. Powiem wam, że tak piękny, że aż normalnie się wszyscy mnie boją dookoła. Tutaj mamy łazienka, ciepła woda. No i oczywiście mówią, żeby nic nie wrzucać do kibla, tylko papier wyrzucać do śmietnika. W tamtym hotelu 500 batów chcieli kary za to, jakbyś wrzucał papier do kibla. No ale łóżeczko takie, jak widzicie. Pokój mamy 30 parę metrów. Zostajemy tutaj na 4 noce. Także miłego dnia.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy.